Jakuba Geblera. Dydymski. Dydymski mocno i skutecznie. Pawlak, on będzie próbował uderzać. Pawlak, ale ten strzał niezbyt mocny. No i wydaje mi się, że czas już się skończył, przynajmniej tak pokazuje tablica świetla. Sędziowie jednak mają te zegary lepiej ustawione. Jeszcze szansa dla gospodarzy i to jest szansa wykorzystana. Doprowadzili do remisu, chociaż wcześniej nic na to nie wskazywało. Zobaczymy, jak to na nich zapodziała. Dobra akcja Mikołajczaka. Wstrzelenie piłki, jeszcze powalczył o nią Gumny. Jest zamieszanie w półkolu strzałowym. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Jest znalezione miejsce do strzału. Pawlak kontra Górny. Pawlak, ale obok bramki. Jest Wolsztyński na prawej stronie. Sam ruszył Hołosyniuk. Hołosyniuk jest już w półkolu strzałowym, ale zatrzymany przez Patryka Pawlaka. Hołosyniuka z Bieńkowskim, ale piękna akcja gości. Gumny. No szkoda, że zabrakło tutaj tej precyzji. Po prawej stronie Lebioda. Dobra piłka od Dydymskiego. Lebioda do Trojanka. Trojanek poradził sobie z Patrykiem Pawlakiem. Trojanek ładnie to rozegrali. Trojanek broni Gebler. Jeszcze jest okazja i będzie gol! Tym razem pięćdziesiąta pierwsza minuta. Pilaczyński wznawia zza linii końcowej. Jest znów Patryk Pawlak zablokowany. Zobaczymy. Nie, jeszcze raz Patryk Pawlak. Strzał zablokowany. W ataku Michniakowi czy Biskupowi. Dydymski, dobre to zagranie w półkole strzałowe, ależ ma połacie przestrzeni Hołosyniuk, Bieńkowski, Bieńkowski, ale to zagranie już złe. Ładnie teraz Hołosyniuk, strata, szansa na wyrównanie, ale nie trafia w bramkę w tej doskonałej sytuacji Bartosz Majek. No to mogło być dwa do dwóch.